Siemanko wszystkim, witam was z kolejnej wyprawy. E, właśnie jestem w Frankfurcie na lotnisku, mam tu przesiadka e, do Albanii, ale mam aż dziewięć godzin przerwy, także skorzystam z okazji i że mam te dziewięć godzin przerwy, wezmę was do centrum Frankfurtu. Także zapraszam do oglądania. Właśnie znajduję się e, na głównej stacji we Frankfurcie. Zobaczcie, jak ona jest wielko. E, cena biletu z lotniska właśnie do, tu do centrum Frankfurtu kosztuje dwanaście pięćdziesiąt powrotny. Także nie, nie kosztuje dużo. Jest jakieś trzy przystanki, piętnaście minut jazdy pociągiem, także naprawdę spoko. No już pierwsi bezdomni, tak jak ogólnie wszędzie. A tak wygląda stacja. To co, zaczynamy naszą eksplorację Frankfurtu. Kurczę, myślałem, że w Irlandii se przynda tak bez pasy, jak mi się żywnie podoba. A to niestety Niemcy. Tu się nie wchodzi pod koła. Także muszę się wrócić na pasy. Przeszłem raptem jakieś pięćdziesiąt, może siedemdziesiąt metrów od stacji. Same jakieś zakazane, nieciekawe ludzie tu są. Im bardziej da w głąb tego miasta, tym, tym wygląda gorzej. Do pierwszego miejsca, które was zabiera w Frankfurcie, będzie to Main Tower. Jest to wieża widokowa, którą ma dwieście metrów i pięćdziesiąt cztery piętra. Mam nadzieję tylko, że wejdę z tymi bagażami. No niestety ludzie czekają przed wyjściem i chyba musi jedna grupa zjechać, żeby druga wjechała, nie wiem o co tu chodzi. Ale wygląda to ciekawie. Chyba ogólnie znajduje się w jakiejś luksusowej dzielnicy, bo patrzcie na to auto, a tam Lambo stoi. No jest tak na dachu tego wieżowca. A tak wyglądają widoki z góry. Tam jest właśnie stacja, z której przyszł. Tak, muszę wam powiedzieć, że warto tu przyjechać do tego Main Tower. E, widoki na cały Frankfurt niesamowite. Jedyne dziewięć euro. Jakbyście tu byli, skorzystajcie z tego. I pusz-, puszczają z torbami, nie ma żadnego problemu. Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że ja nie wiem, kaj, że ja, a ludzie się mnie pytają, kaj są dane punkty. Masakra.
Właśnie znajduję się nad Menem i powiem szczerze, tak chodzę tu już, kurczę, trzecia, czwarta godzina i w im gorsze takie uliczki wchodzę, tym bardziej jestem przekonany, że aby tu chodził po nocy, to myślę, żeby się to mogło źle skończyć. Tu są takie ludzie niektórzy zakazane, że masakra. Ja rozumiem, że w każdym wielkim mieście tak jest, ale no kurczę, tu po wyjściu, no to miałem takie wrażenie, aby mnie chcieli, kurczę, okraść. Właśnie znajduję się na placu Romberg. Popatrzcie, jakie urocze domki. Kurczę, bardzo fajnie to wygląda. To jest plac, który jest taki w sumie najsławniejszy. Dużo ludzi się tu spotyka. To jest właśnie miejsce, do którego was chciałem zabrać, zanim wrócę na lotnisko. Jak już znajdowałem się tak blisko, nie mogłem wam tego nie nagrać. A ogólnie znajduję się przy katedrze świętego Bartłomieja. Katedra bardzo ucierpiała przy nalotach alianckich. No tu z dalsza im troszkę lepiej widać. Kurczę, jeszcze miałem ochota zjeść se sznycla, ale nie wiem, czy mi się to uda, bo to są wszystkie restauracje, kurczę, zawalone ludźmi. Popatrzcie, wszystkie restauracje, wszystkie stoliki zajęte. Udało mi się restauracja znaleźć, ale czy tu coś zjem, to nie wiem. E, mam mi tu przynieść menu i może się uda jakiegoś sznycla zamówić. Tak, zamówiłem sobie kawa, żeby się trochę obudzić. Bo jeszcze długi dzień przede mną. Dopiero w Albanii będę około jedenastej dziesięć. O ile oczywiście wszystko będzie o czasie. Ale jest kawusia.
Tak, i doszło jedzonko. E, nie ma to sznycel, ale jest to kotlet z piersi z kurczaka i frytki. Także smacznego. Może być. Zamówiłem sobie ekstra e, kotlet z piersi z kurczaka, żeby to było szybko, bo pytałem się tam o ryba, to mi ten pan powiedział, żeby musiał do, do czterdziestu minut czekać, także masakra jakoś za długo jak do mnie. Tym bardziej się muszę śpieszyć na pociąg. No, pojedzony, uśmiechnięty. Tak, to co żeście widzieli na filmie, za tego steka, frytki plus kawa zapłaciłem siedemnaście czterdzieści. E. Tak, teraz się będziemy kierować prosto na pociąg. Jakbyście kiedyś lecieli przez lotnisko Frankfurt, a macie dłuższą przerwę, polecam wam tu przyjechać. Pociąg jest zaro na lotnisku. Nie trzeba daleko iść. Tu przyjeżdżacie totalnie do centrum. Myślę, że takie minimum pięć godzin potrzebujecie na luzie, żeby to ogarnąć, te miejsca. Dotarłem do mojej stacji pociągów i mam nadzieję, że odnajdę mój peron, bo tych peronów tam jest mnóstwo. Troszkę pokażę wam tej stacji, bo ta stacja w sumie mi przypomina e, we Francji, chyba w Paryżu taka była. Zaraz wam pokażę, ile tu jest ludzi na stacji. Popatrzcie na to. Także grubo. Wreszcie na lotnisku, ja wam powiem, ten pociąg to była jakaś porażka. Ogólnie na jakiś mecz jechali, dlatego było tyle ludzi, ale chciałem wam to nagrać, ale normalnie nie szło nawet ręki dźwignąć, żeby w ogóle tej e, kamery z kieszeni wyciągnąć. Ja już pod brameczką z kawusią. I popatrzcie, jakie fajne zice mi się udało dorwać. I tu tak będę siedział za trzy godziny. Wreszcie dotarłem do e, Albanii. Jestem na lotnisku i muszę jakiś autobus załapać do, do mojego hotelu. Jestem w autobusie. Jadę teraz do centrum Tirany i stamtąd e, tam chyba z pięć minut z buta do hotelu. Kupiłem sobie właśnie karta z Vodafona i zapłaciłem dwadzieścia pięć euro. Także w sumie czterdzieści giga, nie ma źle.
Ten autobusik e, kosztuje cztery euro. No i już jestem w centrum Tirany. I teraz mam osiemset metrów do mojego hotelu. Mam tylko nadzieję, że tam ktoś w tym hotelu będzie. Że wam tak jeszcze powiem. E, zapłaciłem za ten autobusik cztery euro, a za tą taksówka chciał trzydzieści pięć. Jestem na jakimś placu takim wielkim, nie wiem, co to w ogóle jest. Szczerze mówiąc, to nawet nie wiem, kaj jest. Najśmieszniejsze to, że jest za dwadzieścia, sorry, w pół do drugiej, a tu nadal bardzo dużo ludzi chodzi. Kurczę, długo dzisiaj ta wycieczka miałem. Z domu wyjechałem o siódmej. Za w pół do drugiej, a jeszcze idę. Ale wiecie co? Ja lubię takie wyprawy. Musi się coś w moim życiu dziać, bo trochę pobłądza. I jest ciekawie. No i popatrzcie. Ten Maybach to za mną chodzi. Popatrzcie. Ale piękny. No, to jest moje marzenie. Może sobie go kiedyś spełnia. Ale przepiękny kolor. Ale jeszcze, że nie jest blisko emerytury, także Maybach na razie musi poczekać. Dotarłem wreszcie do hotelu. Wiecie co? Nie obeszło się bez problemów. Najgorsze jest to, że zostawiłem torba w autobusie. Powiem wam, że ja tak zmęczony, że po prostu zapomniałem o tym. Jak wchodziłem do autobusu, to pytałem się pana, czy mogę ta torba wziąć ze sobą do środka. On mi powiedział, że nie, że po prostu muszę ją zostawić w luku bagażowym. I kurczę, obawiałem się, że może się takie coś stać, już za długo jestem na nogach dzisiaj. Idę se tak zadowolony, że już tyle dotarłem, że jest prawie przy hotelu. I tak myślę, godom, kurczę, coś jest nie tak, godom, jakoś mi za lekko. Patrzę, torby nie mam, godom, masakra. Pierwsza myśl została w Frankfurcie, godom, to jest niemożliwe. Ale godom, kurczę, ja ją brał ze sobą. Potem godom, ja pierdzielę, ją w autobusie zostawił. Ale doszedł tu do hotelu, poszedł do recepcji, opowiedziałem mu co i jak i pan mi zadzwonił na ta stacja autobusowo. No i kierowca znalazł ta torba. Jutro mam ją do odebrania, a przynajmniej mam taką nadzieję, bo ja mam dosłownie wszystkie ciuchy w tej torbie. Tu nie mam nic poza tym to, co mam teraz tu na siebie. Mam nadzieję, że ta torba odzyskam, bo tydzień bez ciuchów, kurczę, by był problem. Wszystko kupować. Ja się z wami żegnam, bo że już jest tyle godzin na nogach, że już jest po prostu wykończony. Muszę się przespać, bo już ledwo żyję. W następnym odcinku dowiecie się, czy udało mi się moja torba odzyskać. Życzę wam miłego weekendu. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału. Pozdrawiam wszystkich i pozdro.